Problem z devkitami drugiego Switcha, zwolnienia i rekordy. Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, komentarzy, subów, udostępniania dalej, dołączenia do Patronite'a czy też Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Przed Wami kolejny zestaw wiadomości montowany na szybko. Niebawem wrócimy do bardziej profesjonalnego formatu. Na razie jedziemy z tematami. No i na pierwszy ogień wrzucamy problemy z devkitami drugiego Switcha. W zasadzie jest tu kilka rzeczy związanych właśnie ze Switchem. No jutro, w zasadzie jak to oglądacie, to prawdopodobnie dzisiaj, tak, bo <laughs> nagrywam to pierwszego kwietnia, ale żebyście nie potraktowali tak jako żart prima aprilisowy, to wypuszczam to drugiego kwietnia rano, także dzisiaj, <laughs> w momencie kiedy to oglądacie, to jest zbyt skomplikowane. Będzie premiera, raczej nie tyle premiera Switcha, co będzie Nintendo Direct, który będzie poświęcony stricte właśnie drugiej edycji Switcha i pojawiają się kolejne informacje o ograniczonej dostępności zestawów deweloperskich i faktem jest, że w Polsce to w sumie, nie wiem, słyszałem o dwóch przypadkach, że ludzie mają Switcha i je po, jego po prostu dostali, natomiast no sam próbowałem jakoś zdobyć informacje, czy zdobyć w ogóle jakkolwiek sposób, nie wiem, wskazówki do tego, jak dorwać właśnie drugiego Switcha i jest z tym faktyczny problem. No i według relacji z tegorocznego Game Developers Conference wielu deweloperów nadal twierdzi, że nie ma dostępu do devkitów, co może znacząco wpłynąć na liczbę gier właśnie third party dostępnych w pierwszych miesiącach po premierze konsoli. To może też być częściowo zabieg celowy, dlatego żeby jakby gracze skupili się na tym, że po pierwsze chcą sobie pograć w gry, które już nabyli i mają na pierwszego Switcha, po drugie chcą skupić też całą uwagę na grach first party. To powiedzmy jest jako taki zabieg, no, mający troszeczkę sens, powiedzmy, pod kątem sprzedażowym, chociaż z drugiej strony lepiej mieć większy wybór. Czy to jest jakoś uzasadnione może technologicznie, czy na przykład jest problem z produkcją tych devkitów, nie sądzę. Digital Foundry w swoim najnowszym podcaście właśnie potwierdza, że Nintendo bardzo selektywnie podchodzi do dystrybucji zestawów deweloperskich. Dostęp do niego otrzyma jedynie wąska grupa, wąska grupa twórców, podczas gdy większość deweloperów będzie musiała poczekać do czerwca, kiedy to według przecieków ma nastąpić szersza dystrybucja właśnie devkitów. Taka strategia pokrywa się z tym trójfazowym planem wydawniczym, gdzie pierwsza faza obejmuje głównie tytuły first party, druga w październiku mieszankę gier własnych i firm trzecich i dopiero później właśnie trzecia skupi się na okresie świątecznym. Szczególnie interesujący jest przypadek właśnie Embracera, który według właśnie pewnych reportaży w tym zakresie Nintendo odmówiło im przekazania devkitów ze względu na niestabilną sytuację firmy. To jest też ciekawe. Według informacji przekazanych przez Imrana Khana na forum Reset Era, Tutaj Nintendo obawiało się, że zestawy deweloperskie mogłyby trafić do studiów, które będą następnie zamknięte, co groziłoby ich zaginięciem, a faktycznie jest tak, że wiele devkitów ginie po tym, jak studio upada i później można rozgrzebać tą technologię, można czasem znaleźć na elektrozłomach czy na aukcjach właśnie tego typu sprzęty, a to potem ułatwia chociażby piracenie takich sprzętów. Sytuacja ta nie była formą kary, a raczej wyrazem wątpliwości co do organizacji i stabilności właśnie zarządzania w grupie Embracer. Studia, które skutecznie odłączyły się od Embracera, tak jak Saber czy Take-Two Interactive, znaczy od, <laughs> jeszcze raz, studio, które skutecznie odłączyły się od Embracer Group, tak jak Saber Interactive, czy przejęte przez Take-Two <laughs> Gearbox Interactive, wybaczcie tutaj, czy Gearbox Studios, przepraszam, mogły ponownie negocjować z Nintendo właśnie dostęp do devkitów, natomiast studia pozostające w strukturach Embracera, jak Gunfire Games odpowiedzialne za Darksiders, nie otrzymały możliwości pracy nad właśnie wersjami swoich gier na nową konsolę, a to zawsze napędza dobrze sprzedaż, więc to, to jest po prostu opłacalny ruch, mieć możliwość wyprodukowania, wyprodukowania gry na, na nową konsolę. No i kolejną kontrowersyjną właśnie rzeczą, która jest związana z właśnie drugim Switchem, jest kwestia obsługi rozdzielczości cztery K, ale tu chodzi o zestaw deweloperski. Według informacji przekazanych przez Toma Hendersona z Insider Gaming, niektóre zestawy deweloperskie nie posiadają wyjścia cztery K, co stoi w sprzeczności z wcześniej plotk-, wcześniejszymi plotkami sugerującymi, że konsola będzie obsługiwać tą rozdzielczość. Eksperci zwracają uwagę, że specyfikacja devkitów nie musi w pełni odpowiadać możliwościom finalnym sprzętu. Zestawy deweloperskie często pomijają um, um, jakieś tam funkcjonalności, to jest jedno, ale oferują większą ilość pojęci do celów debugowania. I tu to już mówię z doświadczenia, bo tak w przypadku pierwszego Switcha było, że po pierwsze, te sprzęty miały dwie wersje devkitów. Jedna to była do testowania rzeczy w wersji właśnie portable, tak, czyli tej przenośnej, gdzie mieliście po prostu taki, taką atrapę Switcha na grubym kablu podpiętym do kompa, a druga wersja devkita to była ta do testowania docka. I ja bym się nie zdziwił, że te devkity, które aktualnie są, to jest właśnie ta wersja pierwsza, ta druga po prostu wyjdzie później. No i to nie znaczy, że od razu te gry, które teraz są produkowane właśnie testując wersję tą właśnie bez wyjścia cztery K, nie będą obsługiwały tego trybu. Po prostu będzie trochę trudniej jakby to dobrze wyskalować, oprogramować, natomiast wciąż nie wydaje mi się, żeby to miał być jakiś taki drastyczny problem, ale stawiam, że właśnie brak obsługi tego wyjścia cztery K jest związany z tym, że tak jak w przypadku pierwszego Switcha, tak i w przypadku drugiego będą dwie iteracje po prostu tych devkitów i dlatego tak to działa. No i faktem jest, że te sprzęty często mają dodatkowy RAM, chociażby, czy trochę więcej zasobów wolnych po to, żeby można było sprawniej debugować, profilować sprzęt i tak dalej, i tak dalej. Tak więc no, e, powiedzmy, samo wyjście cztery K nie jest tak bardzo kluczową rzeczą, jeżeli chodzi o ten sprzęt. Y, I tutaj restrykcyjna polityka Nintendo względem dystrybucji devkitów może mieć oczywiście też em, różne długofalowe konsekwencje, no chociażby to, że porty wyjdą później, ale może właśnie Nintendo zależy na tym, żeby troszeczkę p- porty wyszły później, y, więc y, po to, żeby właśnie ludzie skupili się na y, tych grach first party i tych, które już są dostępne na rynku, a wiadomo, że drugi Switch będzie miał y, kompatybilność wsteczną. E, No i z drugiej strony to jednak też ma trochę negatywne odbicie dla e, aktualnych już deweloperów, dlatego bo dużo studiów liczy właśnie na to, że zacznie e, robić chociażby zewnętrzne usługi portingowe, a im bardziej to opóźniają, tym niektóre biznesy mogą potracić kontrakty albo po prostu zniknąć z rynku, bo no, żyją z portowania i kodowania takich rzeczy, e, a bez dostępu do tych sprzętów, no to będą mieli problem po prostu z utrzymaniem się na rynku, także to może mieć też negatywne skutki, e, a u nas e, chociażby w kraju jest dużo studiów, które właśnie robi też takie usługi i dobrze by było, żeby tego devkita jednak e, mieli. E, No i oczywiście e, dużo z tych rzeczy, tych, e, te, te, te wszystkie właśnie switchowe, e, to są takie doniesienia, plotki, po- co prawda potwierdzane przez kilka osób, ale to też nie należy brać wszystko jakby na sto procent. Natomiast no, to się wszystko składa w logiczną całość. Zresztą no, to, że ja to nagrywam powiedzmy w wtorek, ale no widzicie to właśnie y, dzisiaj rano, a po południu właśnie będziecie e, widzieli tą prezentację e, drugiego Switcha, także sam jestem ciekaw, e, jak ostatecznie to wszystko będzie wyglądało, kiedy będzie można preorderować e, konsolę. No, tak więc dzieje się, dzieje się. Sam też jestem e, ciekaw, jakie gry zostaną zaprezentowane, bo to mnie chyba najbardziej interesuje i ponoć właśnie ma być więcej niż jedno wydarzenie e, z tym związane e, i ma się po prostu pojawić w kolejnych dniach. Także idźmy dalej. A dalej mamy niestety zwolnienia w Eidos Montreal, e, znane z serii Deus Ex i Marvel Guardians of the Galaxy. Ogłosiło zwolnienie siedemdziesięciu pięciu pracowników w związku z zakończeniem jednego z realizowanych projektów. Firma zaznaczyła, że redukcja nie jest związana z umiejętnościami czy zaangażowaniem zwolnionych osób, wynika z braku możliwości przeniesienia ich do innych trwających projektów i usług. Studio zobowiązało się do wsparcia zwolnionych pracowników w okresie przejściowym i cała sytuacja, no to wiadomo, że e, to jest jeszcze pokłosie problemów Embracera, e, to jest e, pokłosie problemów branżowych. Mm, Embracer e, teraz zresztą wszedł w posiadanie takich marek jak Tomb Raider, Deus Ex Thief czy Legacy of Kain, więc e, tutaj zaczął brutalnie restrukturyzować e, wszystkie podległe firmy. No i wciąż no, mamy zakończenie już pierwszego kwartału w tym roku i mm, no, są te zwolnienia, są te zwolnienia, natomiast nie jest tak tragicznie. Jak sobie zobaczymy na właśnie e, Game Dev Industry Layoffs, no to ten kwartał zamykamy w liczbie tysiąca dwustu zwolnień, z czego w tamtym roku W tamtym roku w pierwszym kwartale poleciało ponad sześć tysięcy pracowników, bo pamiętajcie, że zwolniono tysiąc osiemset ludzi z Unity, tysiąc dziewięćset z Microsoftu. To wszystko działo się w ogóle w styczniu jeszcze. E, sumarycznie w pierwszym kwartale zwolniono ponad sześć tysięcy, e, ludzi, więc, e, no jest, dalej nie jest turbo ciekawie, ale nie jest tak źle. E, no i już pomijając kwestię, że w tamtym roku zwolniono, e, ponad czternaście tysięcy, e, ludzi, no to to już była, e, tragedia. No i już pomijając kwestię, że to jest wszystko oficjalne zwolnienia, a nie, mm, na przykład ciche odejścia, e, redukcje zatrudnień, które nie są oznaczane jako, e, tam masowe, tylko na przykład wynikają z tego, że wprowadza się obowiązek, e, powrotu do biura i ludzie musieli po prostu porezygnować z pra-, e, rezygnować z pracy i tak dalej. Tak więc, e, no, działo się w tamtym roku tragicznie, w tym roku no, jest źle, ale te zwolnienia faktycznie lekko, e, wyhamowują, e, no bo oficjalnie mamy zwolnionych pięć razy mniej niż w zeszłym roku w tym samym okresie. Następnie nowy C E O Starbreeze. Adolf Christianson, były dyrektor do spraw globalnej strategii komercyjnej w E A, obejmuje stanowisko C E O w Starbreeze od pierwszego kwietnia. Christianson, który spędził trzynaście lat w E A, pracując nad takimi markami jak FIFA, Battlefield czy Apex, ma ambitny plan przekształcenia firmy znanej z Paydaya w prawdziwe studio wieloproduktowe. Jego dominacja następuje, jego nom, dominacja, nominacja następuje po usunięciu poprzedniego C E O Tobiasa Sjögrena w związku ze słabymi sprze-, z wynikami sprzedażowymi trzeciego, trzeciego Paydaya. No i niestety tutaj no strasznie Starbreeze wpalił właśnie, wymuszając na graczach przenosiny do trzeciego Paydaya i coraz więcej graczy jednak wra-, wraca do drugiego. Moim zdaniem tak naprawdę nie powinni ruszać tutaj edycji, tylko dokładać kolejne rzeczy do dwójki, ulepszać silnik i zrobić z tego grę usługę, bo akurat mają taki kontakt ze społecznością i tak im dobrze się sprzedawało, że no głupotą było moim zdaniem próba zrobienia trójki, która na samym początku naturalnie ma mniej kontentu niż dwójka. To był duży błąd, bo gracze po prostu poczuli się mm, okradzeni z zawartości. Tak się po prostu nie robi. Graczom się rzeczy nie zabiera. Idziemy dalej. Dalsze spadki Ubisoftu na giełdzie. Akcja Ubisoftu zanotowała znaczny spadek zaledwie kilka dni po ogłoszeniu umowy o utworzeniu nowej spółki zależnej we współpracy z Tencentem. Na rynkach w U S A i Wielkiej Brytanii i Francji akcje spadły o co najmniej jedenaście przecinek osiem procent, całkowicie niwelując jedno stuprocentowy wzrost odnotowany w piątek po ogłoszeniu współpracy. W momencie zamknięcia giełdy w Wielkiej Brytanii akcje Ubisoftu spadły, były notowane o, po jedenaście przecinek dziewiętnaście euro w porównaniu do dwunastu z hakiem przy otwarciu i we Francji akcje spadły o dwanaście procent. Pracownicy Ubisoftu wyrazili obawy o możliwe zwolnienie dla osób niepracujących nad franczyzami, które przeszły do tej spółki zależnej do współpracy z Tencentem. No i to wszystko ma się sfinalizować do końca tego roku. Jestem bardzo ciekaw, jak to właśnie wszystko będzie funkcjonowało. No to o szczegółach tej transakcji mówiłem w osobnym materiale, do którego zapraszam na kanał. Tak więc rynek po prostu też reaguje Początkowe informacje o dodatkowych pieniądzach na pewno zadowoliły niektórych inwestorów, no ale potem nadeszła korekta, więc kolejny dzień na giełdzie. A teraz trochę przyjemniejsze liczby. Nowy rekord Monster Hunter Wilds. Tutaj ustanowił nowy rekord sprzedaży dla Capcom, osiągając poziom dziesięciu milionów sprzeda- sprzedanych egzemplarzy w ciągu pierwszego miesiąca od premiery. Najnowsza odsłona popularnej serii zadebiutowała dwudziestego ósmego lutego na wszystkich platformach najnowszej generacji i już w pierwszy weekend sprzedała się w ośmiu milionach kopii. Natomiast no, dziesięć milionów w miesiąc to jest bardzo solidny wynik. Mimo dużo mankamentów technicznych, to jednak tutaj mają swoją niszę i gracze są zadowoleni, to jest chyba najważniejsze. Kolejno Split Fiction bije rekordy. Najnowsza gra twórców It Takes Two ustanowiła trzy światowe rekordy Guinnessa w ciągu kilku dni od premiery. Gra stworzona przez szwedzkie studio Hazelight, wydana przez E A, została najbardziej popularną grą kooperacyjną na Steam, najlepiej sprzedającą się grą kooperacyjną w ciągu czterdziestu ośmiu godzin i najlepiej sprzedającą się grą kooperacyjną w ciągu pierwszego tygodnia, czyli pobili wszystkie te trzy rekordy i szóstego marca Split Fiction przyciągnęła sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta trzydzieści cztery, cztery osoby na Steam jednocześnie. W dwie doby sprzedali, sprzedali już ponad milion egzemplarzy, więc naprawdę wyszło im to bardzo dobrze. Tak właśnie w pierwsze dwa dni sprzedali milion kopii. Tak więc gratulacje, gra jest bardzo dobra, dobrze oceniana, więc to jest najważniejsze. I na końcu trzy ploty z Reddita. Także to już mówię, to są kompletne ploty, to nie jest nic takiego absolutnie potwierdzonego. Pierwsza sprawa to R O G Ally um, sugeruje współpracę z Xboxem, gdzie wrzucili taki materiał, wrzucili taki materiał, w którym no, tam ludzik związany właśnie z marką R O G Ally um, pakuje się do maszyny z padem do Xboxa i Microsoft zareagował w taki sposób, także tak śmiesznie. Nie wiem, co to ma konkretnie znaczyć, no ale to już była sugestia swego czasu, że właśnie mają zrobić handhelda, który ma być asygnowany logiem Xboxa. Następnie um, pojawiła się informacja, że Ghost of Yotei zostanie wydany w lipcu tego roku. I na końcu Oblivion Remake będzie ogłoszony niebawem, ponoć trzeciego, trzeciego kwietnia. Ten remake jest zrobiony swoją drogą przez Virtuos, także jestem ciekaw tutaj, jak to będzie wyglądało. No, no ale tych premier jest trochę. Właśnie to są oczywiście, mówię, to są ploty, to jest nic szczególnie potwierdzonego, więc warto jednak brać tutaj to z przymrużeniem oka, można powiedzieć. No. I to jest tyle w sumie takich, e, takich informacji na dziś. E, Dzisiaj, w momencie, kiedy to nagrywacie, tego, tegoż samego dnia, kiedy to oglądacie, mm, zobaczycie właśnie Nintendo Direct, w którym zostanie ogłoszony właśnie drugi Switch, kiedy będzie prawdopodobnie premiera, kiedy wystartują preordery, wszystko to się rozwiąże. Ponoć ten Direct ma trwać godzinę i dodatkowo w kolejnych dniach mają się pokazywać materiały z gier, które będą wychodziły właśnie na drugiego Switcha, także ja bardzo czekam. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Patronite'a, Discorda czy innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie oczywiście w opisie. W ten sposób doceniacie pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.